Iha! Słuchacie kontestacji.
Opowieści pastora-przedsiębiorcy.
Witam serdecznie, Opowieści pastora-przedsiębiorcy. Więcej informacji o mnie na stronie w w w kropka koach kropka p l. Dzisiaj temat audycji: jak zniszczyć własny sukces, czyli o sztuce autosabotażu. Dam dziesięć rad i gwarantuję Ci, że za, jeżeli wypełnisz je wszystkie, to na sto procent, dwieście procent, milion procent zniszczysz własny sukces. Jeżeli zastosujesz chociaż kilka albo jakąś jedną, ale będziesz ją stosować konsekwentnie, zniszczysz własny sukces. Nie wiem, czy widziałeś film Układ Zamknięty, pewnie wielu z nas widziało, albo przynajmniej słyszało, albo wiemy, o czym jest. No niestety takie rzeczy się zdarzają, ale o wiele częściej widzę, że ludzie potrafią genialnie, jesteśmy w tym świetni, powinniśmy robić szkolenia z tego, jak zniszczyć własny sukces. A więc kilka dobrych rad na ten temat. Pierwsza rzecz, nie rozwijaj się, absolutnie pod żadnym pozorem. Nawet jeżeli jesteś bardzo dobry, zakończ na tym. Jeżeli jesteś przeciętny, zakończ na tym. Jeżeli jesteś beznadziejny, nie rozwijaj się. Nie rozwijaj się, ponieważ gdybyś się rozwijał, mógłbyś robić rzeczy większe, lepsze i nie daj Boże, zarabiać więcej pieniędzy, albo być bardziej znanym, albo być bardziej polecanym przez innych. A więc absolutnie, pod żadnym pozorem nie rozwijaj się. Nie rozwijaj się w żadnej dziedzinie. Jeżeli zaczynasz tyć, pozwól swojemu ciału tyć. Jeżeli widzisz, że brakuje ci jakiejś umiejętności, nie sięgaj po nowe umiejętności. Po prostu się nie rozwijaj. Druga rzecz, bardzo, bardzo istotna. Nie weryfikuj swoich działań. W swoich działaniach kiedyś jeden człowiek, który robi naprawdę duże konferencje, powiedział tak. Po każdej konferencji zadaję sobie pytanie, co poszło dobrze, co poszło źle. Ciekawe, pomyślałem sobie, ale po co? Przecież wszystko idzie dobrze. Ale jeżdżę od lat na konferencje, które on, on organizuje i co widzę? Że pewne rzeczy idą lepiej. Pewne rzeczy poszły już w zupełnie innym kierunku. Zobaczyłem, że wykorzystuje więcej multimedialnych rzeczy. Widzę, że ma to coraz większą jakość i się zmienia. Gdyby nie weryfikował swoich działań, robiłby dobre rzeczy. Ale on jest pionierem w Polsce, jeżeli chodzi o pewne rzeczy i, i zawsze jest krok do przodu, że to, co jest u niego na konferencjach, pojawia się czasami po miesiącach, czasami po latach u innych na konferencjach. Więc nie weryfikuj swoich działań. Jeżeli coś idzie źle, widocznie Allah tak chciał. Jeżeli coś idzie dobrze, to znaczy, że idzie dobrze. Pamiętaj, dobre jest wrogiem lepszego. Nie weryfikuj swoich działań. Nie zastanawiaj się, absolutnie się nie zastanawiaj, co można zmienić na lepsze. Po prostu niech tak to idzie. Pozwól temu płynąć.
Trzecia rzecz. Nie miej żadnych rezerw finansowych. To jest bardzo ciekawe. Ile czasu ludzie jesteś w stanie funkcjonować bez rezerw? Dzieliłem się tym na ostatniej audycji, że Jezus miał w rezerwach przynajmniej dwieście denarów, bo jest taka opisana historia, kiedy zabrakło chleba i Filip mówi, no za dwieście denarów nie starczy dla takiego tłumu. dwieście denarów to jeden denar to był dzienny zarobek. Czyli dwieście denarów to jest tak jakby mieć na dwieście dni pracy, tak? Czyli dzieląc to na trzydzieści dni średnio w miesiącu, to miał na ponad sześć miesięcy. Ponad sześć miesięcy. Mógłby żyć bez rezerw, bez pracy, bez zdobywania nowych funduszy. Miał na tyle. Bodo Schäfer też o tym pisze, tak, że trzy do sześciu miesięcy powinno, powinien człowiek mieć, wtedy daje to pewien komfort i zupełnie inaczej podchodzisz wtedy do zleceń, kiedy, szczególnie kiedy jesteś na własnym, tak, bo o tym mówimy. Kiedy po prostu możesz sobie wybierać i nie musisz się godzić na wszystko, bojąc się, tak, no bo tu chodzi też o ten motyw, bojąc się tego, że co będzie, jak nic innego nie będzie. Ale nie dotyczy to tylko tych, którzy mają własną działalność. Absolutnie nie. Nie, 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 nie i jeszcze raz nie. Dotyczy to każdego. Ci, którzy mają tak zwaną pewną pracę na etacie, też powinni mieć rezerwy. Dlaczego? Ponieważ nie ma nic pewnego. To znaczy są dwie rzeczy pewne, ale to o nich przy innej okazji może, albo prywatnie, ale poza tym nie ma nic pewnego. I może się okazać, że pewna praca na etacie. Ostatnio moja znajoma opowiadała mi, że dosyć duża korporacja będzie zwalniała w całej Polsce piętnaście tysięcy, piętnaście tysięcy ludzi do końca roku ma zwolnić. I ona ma pomagać, przy tym ma pomagać tym ludziom odnaleźć się w nowej rzeczywistości. Niektórzy w tej korporacji nawet nie przypuszczają, że będą zwalniani. Więc nie daj Boże, żebyś miał jakieś rezerwy finansowe. Mógłbyś wtedy czuć pewien komfort i zadowolenie i mógłbyś wtedy zupełnie spokojnie funkcjonować, nawet kiedy skończy się, skończą się wszystkie źródła, w jakich, z jakich się finansuje. Zresztą to tak przy okazji. Trzymaj się tylko jednego źródła finansowania. Nie twórz żadnych innych, nie dorabiaj gdzieś na boku. Nie twórz jakichś źródeł mniej lub bardziej pasywnego, bo pewnie czysty pasywny dochód jest rzadko spotykany jak Yeti, ale czasami jest spotykany. W każdym razie nie twórz żadnych dźwigni finansowych, gdzie mógłbyś zarabiać. Bo w ten sposób, nie daj Boże, osiągnąłbyś sukces. Dobra, czwarta rzecz. Nie komunikuj się dobrze. Nie komunikuj się dobrze. Od już drugi rok szkolenia, które cieszą się największym powodzeniem takich szkoleń firmowych, to jest szkolenie Efektywna komunikacja w biznesie. Ja już robiłem je w różnych odmianach, nawet w odmianie półtora godzinnej, tak, jednego bloku tematycznego do czterodniowych.
Jest to naprawdę genialne szkolenie, na którym uczysz się różnych umiejętności komunikacyjnych. Tak? Komunikujemy się na trzy sposoby. Przez kontakt merytoryczny, emocjonalny i przez tak zwaną mowę ciała. Ale absolutnie niech cię to nie interesuje, bo mógłbyś komunikować się lepiej, a Bruce Barton powiedział, że ludzie wygadani rządzili światem i zawsze będą nim rządzić. Jedynym rozsądnym sposobem jest przyłączyć się do nich. Więc nie rób tego, mógłbyś mieć większy wpływ. Co do komunikacji, to jest jeszcze lepiej, pomoże ci to, rób wszystko sam. Wtedy naprawdę nie musisz się z nikim komunikować. Przecież ludzie to tylko problemy. Życie piękne, ludzie strasznie świetni, więc absolutnie nie, nie, rób wszystko sam. Nie korzystaj z żadnych współpracowników, pracowników, ani firm outsourcingowych. Wszystko, absolutnie wszystko rób sam. Komunikacja, to jest bardzo ciekawe, w wielu wypadkach jest najskuteczniejszą formą zarówno reklamy, jak i skutecznej pracy. Ludzie przychodzą do pracy z trzech powodów. Kiedy te trzy powody nałożą się razem, wtedy niesamowita synergia się dokonuje. Pierwszy powód to jest to, że potrzebują pieniędzy. Drugi powód, że to jest zgodne z ich darami, talentami, umiejętnościami. I trzecia rzecz to jest atmosfera w pracy. Widzisz, kiedy jeżeli te trzy rzeczy się zejdą, czyli ludzie zarabiają pieniądze, które ich satysfakcjonują, to jest dokładnie sedno ich zainteresowań oraz jest super atmosfera w pracy, będzie trudno zatrzymać taką firmę. Je, na jeden przynajmniej z tych elementów, czyli na dobrą atmosferę w pracy, wpływa komunikacja, jej jakość, procedury komunikacyjne wewnątrz firmy. Absolutnie nie rozwijaj się w tym kierunku, bo firma może zacząć iść lepiej niż idzie. Poza tym, im lepiej komunikujesz to, co masz do przekazania innym, tym lepiej dla ciebie. Większość ludzi nie umie komunikować. Komunikują produkt, a nie... No właśnie, ale więcej o tym na szkoleniu, które uczy efektywna komunikacja w biznesie. Absolutnie nie wybieraj się na to szkolenie, bo twoje umiejętności komunikacyjne mogłyby się polepszyć. Jesteśmy już, dochodzimy do piątego punktu, czyli będziemy na górce dokładnie w połowie. Jeżeli chodzi o to, żeby zniszczyć własny sukces, to pamiętaj, nie miej głębszego sensu poza zarabianiem pieniędzy. Niech to będzie jedyny cel. Jedyny. Tylko mieć więcej. Nic więcej.
Pierwszy raz wyczytałem o tym u Roberta Kiyosakiego, a później zauważyłem w życiu, że rzeczywiście tak to działa, że kiedy człowiek ma jakiś głębszy sens w tym, co robi, to o wiele łatwiej odnieść mu sukces. Bo zawsze masz, kiedy masz więcej niż jeden motywator, czyli powód, dla którego działasz, tym lepiej dla ciebie. Bo jeżeli jedynym motywatorem są pieniądze, no to oczywiście pieniądze zdobędziesz albo nie zdobędziesz, ale w każdym razie to jest, to jest mały motyw. Nawet ludzie, którzy mają firmy i na przykład ma, znam takich ludzi, mają firmy i akurat ta branża i to, czym się zajmuje firma, to jest tak no przy okazji, bo to akurat nie jest sedno jego zainteresowań. Jednak przez to, że ma firmę, na przykład ma pieniądze, które może dać na coś innego, co, co chce wspierać. Albo firma i ludzie, którzy w niej pracują, pracują na jego wolny czas, który może poświęcić czemuś innemu. Wiesz, no to tak jest, że jeżeli masz tylko jeden powód firmy, jeden powód zarabiania, to bardzo łatwo cię wytrącić z tej drogi. Kiedy masz więcej, to już wygląda zupełnie inaczej. Ostatnio rozmawiałem z pewnym człowiekiem i on mnie zapytał, czy rzeczywiście jako chrześcijanin powinienem więcej zarabiać, mieć więcej. I to jest ciekawe, co Bóg mówi o tym, że kiedy myślimy tylko o, nas, o sobie, to rzeczywiście możemy się zatrzymać na jakimś poziomie, ale kiedy myślimy o innych, to nagle się okazuje, że im więcej mamy, tym więcej mamy wpływu. Na przykład są ludzie, którzy płacą tak zwaną dziesięcinę, czyli od zarobków dziesięć procent dają, ofiarowują. Więc im więcej taki człowiek zarabia, tym więcej daje. I w Biblii jest napisany taki genialny fragment, który pokazuje, co to znaczy żyć pod dostatkiem. Jakie jest biblijne kryterium. To jest list do Koryntian, drugi list do Koryntian dziewięć osiem. A władny jest Bóg udzielić wam obficie wszelkiej łaski, abyście mając zawsze wszystkiego pod dostatkiem, mogli hojnie łożyć na wszelką dobrą sprawę. Czyli masz wszystkiego pod dostatkiem, jeżeli możesz hojnie łożyć na wszelką dobrą sprawę. Na przykład, nie wiem, czy te dane są jeszcze aktualne, one były gdzieś sprzed dwóch lat, utrzymanie pastora z żoną i z całą rodziną w Indiach wynosi czterysta złotych miesięcznie. No, jeżeli masz, jeżeli to by była twoja dziesięcina, że możesz swobodnie sobie dać te czterysta złotych miesięcznie, utrzymać czy jakąś rodzinę gdzieś przez miesiąc czasu, to już można gdzieś powiedzieć, że to jest początek dostatku. A więc absolutnie nie miej żadnego głębszego sensu, tylko kasa, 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 kasa dla samej kasy.
Szósty punkt. Nie odpoczywaj, nie świętuj sukcesów, nigdy nie ciesz się z tego, co osiągnąłeś. Ciągle myśl, że to jest za mało, że musisz pracować więcej, robić więcej. Nie śpij, ogranicz sen. Pij więcej Red Bulli, pij więcej kawy, mniej śpij, więcej pracuj, ciężej pracuj. Naprawdę gwarantuję, jeżeli tylko ten jeden element wprowadzisz w swoje życie, absolutnie gwarantuję, zniszczysz własny sukces. A przynajmniej zdrowie, a przynajmniej zdolność do cieszenia się z tego. To jest ciekawe, że człowiek osiąga więcej, kiedy jest zadowolony z tego, co ma. Kiedy umiesz świętować małe rzeczy, kiedy jesteś zadowolony z miejsca, w którym jesteś, to jesteś w stanie pójść dalej. Ponieważ im wyżej wchodzisz, im więcej masz pieniędzy, im więcej masz wpływu, to pomnaża twój stan wewnętrzny. Czyli jeżeli ktoś jest bardzo nieszczęśliwy i zarobi więcej, przez chwilę poczuje się bardziej szczęśliwy, a później zrobi coś, to jest właśnie taka piękna sztuka autosabotażu. Zrobi coś, że będzie jeszcze bardziej nieszczęśliwy. Jeżeli ktoś jest, akceptuje sytuację, w której jest, jest wdzięczny, jednocześnie, sztuka życia, czyli sztuka balansu, jednocześnie mając ambicje na rzeczy o wiele, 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 wiele większe, wtedy, kiedy pomnoży to, co ma, będzie jeszcze bardziej szczęśliwy, jeszcze bardziej zadowolony. Sukces, znaczenie, finanse idące za tym powiększają twój stan wewnętrzny, ale go nie zmieniają. Więc absolutnie nigdy nie ciesz się. O wszystkich małych krokach mów, że to przypadek, że trafiło się ślepej kurze ziarno. Jak trafi ci się duży sukces, powiedz, o, to jeszcze gorzej. Nigdy się nie ciesz. Patrz na wszystko w, przez czarne okulary i absolutnie ich nie zdejmuj. W ten sposób gwarantuję ci, ten jeden punkt wykonując, zniszczysz własny sukces. Siódmy punkt. Jak bardzo jesteś podekscytowany, że słuchasz dzisiejszej audycji. Miej złe relacje z bliskimi. A jeszcze lepiej, nie miej w ogóle bliskich ludzi. Nie miej żadnych bliskich relacji. Jeżeli tylko pracujesz, to naprawdę jest genialne. Po pewnym czasie człowiek jest tak stworzony, żeby być szczęśliwy. Ludzie, którzy sięgają tak, po narkotyki, posięgają nawet po rzeczy dobre, ale uzależniają się od nich. Robią to dlatego, żeby chociaż przez chwilę poczuć szczęście. Człowiek, który poczuł szczęście, nigdy o tym nie zapomni i zawsze będzie dążył do odtworzenia tego stanu. Człowiek, który nigdy nie poczuł szczęścia i tak będzie robił wszystko, żeby poczuć, nawet nie będzie wiedział, jak to jest coś. Tak jak pracował w ośrodku dla ludzi uzależnionych. Rozmawialiśmy z taką dziewczyną, która do nas trafiła, była uzależniona od narkotyków i ona powiedziała, nie wiem, co to znaczy miłość. Myślę, że nawet gdyby mi ją ktoś okazał, to ja nie potrafiłabym tego rozpoznać.
Rozmawialiśmy w dwójkę, tam była jej wychowawczyni, ja, ta wychowawczyni powiedziała, jeżeli przyjdzie prawdziwa miłość, na pewno ją rozpoznasz. Nie sposób tego pomylić z czymkolwiek innym. Więc człowiek chce być szczęśliwy, szuka bycia szczęśliwym i to szczęście przychodzi przez satysfakcjonujące relacje. To jest główna rzecz. Ja tak naprawdę mam to na myśli trochę szerzej, zarówno relacje z ludźmi, jak i relacje z Bogiem, jak i relacje z samym sobą. Tak, bo to jakby są trzy rodzaje relacji, które sumując dają nam to poczucie szczęścia, ale zaniedbaj którąś z tych relacji, a najlepiej zaniedbaj wszystkie, i z Bogiem, i z sobą, i z ludźmi. Jest to gwarancja destrukcji. A przecież o to chodzi, prawda? Okej. Ósmy punkt. Miej tylko jeden cel finansowy. Nie chodzi o to, co mówiłem w punkcie piątym, że oprócz, że misja powinna być duchowo-biznesowa, biznesowa, czyli zarabiać, duchowa, czyli jakiś powód, tylko chodzi o to, że pieniądze, które zarabiasz, dawaj tylko na jeden cel. Na przykład tylko na status. Zwiększaj status swojego życia, zwiększaj, zwiększaj. Oczywiście zawsze będzie ci się powodziło lepiej, będzie ci się powodziło, nigdy nie będzie ci się powodziło gorzej, ciągle będziesz miał więcej, więcej, więcej pieniędzy. No i właśnie, kiedy zwiększysz swój status, nagle może się okazać, że nie umiesz go utrzymać. Albo że pochłania za dużo. Albo tylko zbieraj, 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 zbieraj do kupki, miej tylko oszczędności, nigdy pod żadnym pozorem jej nie wydawaj, chodź w najgorszych dżinsach, albo najlepiej bez dżinsów. Miej tylko gromadź. Albo wydawaj to na rozrywkę. Szalej, baw się, zwiedź cały świat, bo oczywiście zawsze będzie ci się powodziło tak jak teraz. Lub też ciągle reinwestuj, ciągle rób nowe inwestycje i nowe, i nowe, i nowe. Widzisz, kiedy masz tylko jeden cel finansowy. To jest trochę tak, jakbyś poszedł na siłownię i zaczął ćwiczyć, ale jedyne, co byś ćwiczył, to bicepsy. Nic innego. Albo tylko nogi. Po jakimś czasie wygląda to karykaturalnie. Oczywiście są takie momenty, kiedy człowiek musi spłacić długi. Są takie momenty, kiedy człowiek musi zdobyć jakąś pulę oszczędności, mieć jakieś zabezpieczenie finansowe. Czyli jak człowiek, który, nie wiem, ma osłabione bicepsy z jakichś powodów i przychodzi na początek, ćwiczy tylko je. Oczywiście są różne sezony życia. Są różne sytuacje, w których się znajdujemy. Absolutnie jest to prawda. Natomiast to, o co chodzi, to chodzi o to, żeby zarządzać finansami, żeby przeznaczyć je na różne cele, bo to, co w sobie zaniedbasz, prędzej czy później się odezwie. Na przykład nie reinwestujesz rzeczy, nie pomnażasz, tak? Ja Moje główne źródło zarabiania to są oczywiście, to jestem takim typowym samozatrudnionym. Tak mam plan, żeby to zmienić, robię jakieś inwestycje, niektóre już powoli przynoszą jakieś małe dochody, ale mam taki plan, tak? Inwestuję pieniądze. Gdybym tego nie robił, to za jakiś czas może się okazać, że to jest problem, że wszystko w firmie, że ja jestem firmą, tak? Druga rzecz. Jeżeli na przykład nie przeznaczasz nic na rozrywkę, to po pewnym czasie to wewnętrzne dziecko, które jest w tobie, zacznie się domagać rozrywki. I wydasz pieniądze na coś, co w ogóle nie miało sensu takiego biznesowego, ani jakiegokolwiek innego i wydasz ich za dużo. Albo nie masz bezpieczeństwa finansowego, tak? Przychodzą złe czasy, nie masz czego żyć. I ty naprawdę nie masz czego. Albo nie podnosisz statusu swojego życia. I po pewnym czasie myślisz, a po co mi to wszystko i kupujesz nagle szalony gest, auto, którego zupełnie nie potrzebujesz, ale chcesz, mówisz, coś mi się od życia należy. Więc jeżeli niedobrze zarządzasz swoimi finansami, to jesteś na dobrej drodze, żeby zniszczyć własny sukces. Przedostatnia rzecz, na pewno czekacie z niecierpliwością, co to jest? Rozpraszaj się nieustannie. Ciągle zaczynaj nowe biznesy, wchodź do nowych M L M-ów, rób wszystko, co tylko możesz, żeby się rozproszyć. Kiedy siadasz, żeby odebrać pocztę, nie odbie- otwórz maila, a zaraz potem sięgnij do Facebooka, a później jeszcze zobacz, co tam w wiadomościach sportowych napisali. Rozpraszaj się nieustannie, zaczynaj jeden biznes, a potem drugi biznes. Kiedy ten biznes zaczyna się rozwijać, zostaw go, bo jak się rozwija, będzie się rozwijał dobrze i przejdź do innego biznesu, a jeżeli się rozwija źle, to zostaw, niech sam umrze śmiercią naturalną, a ty idź w inny. Rozpraszaj się nieustannie, ciągle szukaj nowych rzeczy, ciągle coś nowego. Nie pozostawaj w tym samym miejscu. Rozproszenie jest naprawdę świetnym sposobem na zniszczenie własnego sukcesu. Nieustanne rozpraszanie się. Ludzie, którzy mają kilka biznesów i one dobrze prosperują, oni nie rozpraszają się. Oni tworzą ciągle nowe aktywa, nowe miejsca pracy, tworzą nowe źródła dochodu. Jednak oni się nie rozpraszają, oni tworzą nowe rzeczy. Oni są w stanie żonglować więcej niż jedną piłeczką, może dziesięcioma, dwunastoma, siedemnastoma, ale jeżeli ty nie umiesz jedną, to dorzucaj dwie, trzy, cztery, pięć, wtedy nawet tą jedną nie będziesz dobrze żonglował. Rozpraszanie się nieustanne jest dobrym efekt, dobrym sposobem na zniszczenie własnego sukcesu. I dziesiąte, i to jest tak naprawdę sedno autosabotażu. Sedno problemów, które człowiek sam sobie stwarza. To jest sama istota, sama ser-, samo serce tej audycji. Gdybym miał tylko powiedzieć jedno zdanie, powiedziałbym to zdanie, które powiem za chwilę, ponieważ to zdanie jest kluczem wszelkiego, wszelkiego autosabotażu. To jedno, jedyne zdanie, ten jeden klucz, ta najważniejsza rzecz do zniszczenia własnego sukcesu brzmi następująco. W ogóle gratuluję Ci, gratuluję naprawdę z całego serca, że dotrwałeś do tego miejsca w audycji.
Ta audycja nie jest łatwa, to jest dla ludzi, którzy naprawdę ma, są zdeterminowani, żeby zniszczyć własny sukces. Dla ludzi, którzy chcą, żeby rzeczy poszły źle, żeby im się nie udało. Dotrwałeś do tego momentu, więc zasłużyłeś na to, żeby powiedzieć ci to ostatnie zdanie. To ostatnie zdanie to nie jest koniec audycji, bo ja to zdanie wyjaśnię, ale to zdanie klucz, które mówi o tym, w jaki sposób zniszczyć na sto procent, na dwieście procent, na trzysta procent, na milion procent, na nieskończony procent własny sukces, brzmi następująco. Nie kochaj siebie. Nie kochaj siebie. Zaniedbuj swoje potrzeby. Nie zwracaj uwagi na swoje sumienie. Nie zwracaj uwagi na twój głos wewnętrzny. Nie zwracaj uwagi na twoje odczucia. Nie zwracaj uwagi na twoje ciało. Nie kochaj siebie. Wiesz, mądrość żydowska mówi tak, że głupi na końcu robi to, co mądry robi na początku. Głupi na końcu robi to, co mądry robi na początku. A co robi mądry na początku? Mądry na początku, kiedy cokolwiek zarobi, odkłada dla siebie. Mądry przede wszystkim ma czas w ciągu dnia, który poświęca dla siebie. Zarówno jeżeli chodzi o czas, jak i o finanse, zostaniemy przy tych dwóch rzeczach, to na pewno głupi czy głupie postępowanie to jest dokładnie odwrotne, czyli powiedzenie, no dobrze, jak mi zostanie w tym miesiącu, to coś odłożę. Nie, gwarantuję, nie zostanie. To jest dokładnie odwrotnie. Tak samo jak ktoś mówi, a jakbym miał czas, to bym go poświęcił dla siebie. Masz czas, poświęć chwilę dla siebie. Nie możesz dużo? Zrób niedużo. Nie możesz nic więcej zrobić? Zrób jedną pompkę dziennie. Nie masz czasu, żeby coś poczytać? Otwórz jakąkolwiek książkę, otwórz Nowy Testament, otwórz jakąś yy, książkę rozwoju osobistego, przeczytaj jedno zdanie dziennie. Nie masz czasu na spacer? To zaparkuj trochę dalej auto i podejdź parę kroków dalej. Zawsze możesz znaleźć czas na to, co jest ważne, a nie ma ważniejszej osoby niż ty. Jeżeli chodzi o ciebie, to składa się z trzech sfer, które trzeba dbać. Ciało to jest kwestia odżywiania, ruchu, tak, chodzenia do lekarza, jeśli trzeba. Druga rzecz to jest twoja psychika, twój rozwój, twoja mentalność, to jak rozumiesz rzeczy, tak? Czy wszystko związane z tak zwanym rozwojem osobistym. I trzecia to jest twoja duchowość, czyli twoje wartości, twój kontakt z Bogiem, te wszystkie rzeczy. Jeżeli na te trzy rzeczy, na rozwój swojego ciała, na rozwój swojego intelektu i na rozwój swojego ducha nie znajdujesz w ciągu dnia czasu, to naprawdę jesteś na super drodze do zniszczenia własnego sukcesu. I to jest coś, co najmniej zauważamy, a co jest coś, co jest sednem.
Już tak naprawdę ciężko mi się mówiło o tą audycji, nie wiem jak ci się słuchało. Ciężko mi się mówiło, ponieważ nie lubię mówić w tą stronę. Ale pomyślałem sobie, że spróbuję. Wiesz, w życiu jest tak, że warto spróbować nowych rzeczy. Czasami się udadzą, czasami nie, ale zawsze się czegoś nauczysz, zawsze się jakoś rozwiniesz. Myślę, że skoro dosłuchałeś do tego momentu, to naprawdę jestem pod wrażeniem, gratuluję, dziękuję, że słuchałeś. No i wypadałoby powiedzieć, jak to zmienić, tak? Jak to zmienić? Oczywiście, jest to bardzo proste. Działaj odwrotnie, czyli rozwijaj się, weryfikuj swoje działania, miej rezerwy finansowe, komunikuj się dobrze, miej misję nie tylko biznesową, ale i duchową. Nie odpoczywaj, świętuj, nawet małe wydarzenia, poprawiaj swoje relacje z bliskimi, nawiązuj bliskie relacje, miej, dobrze zarządzaj finansami, rozpra- ro, nie rozpraszaj się, skupiaj się, maksymalnie koncentruj swoje wysiłki i pokochaj samego siebie. Oczywiście to, co mówię tutaj, to jest tylko informacja. Ale dobra informacja to jest początek zmiany. Początkiem zmiany jest uświadomienie sobie. Kiedy coś się jasno nazwie, jasność daje moc. Więc informacja jest początkiem zmiany, a transformacja, czyli przemiana, to, że funkcjonujemy w inny sposób, to zależy już od ciebie. Być może masz siłę, żeby na przykład ktoś stwierdził, że to może dotyczyć finansów, może relacji, może czasu, który poświęca, może cokolwiek innego. Możesz to zrobić sam, ale jeżeli nie możesz zrobić sam, to spróbuj skorzystać z pomocy kogoś, kogoś, kto ci pomoże bezinteresownie albo kogoś, komu zapłacisz. Mówi się, że kiedy uczeń jest gotowy, to nauczyciel się znajdzie. Problem często polega na tym, że ponieważ myślimy w trochę bajkowy sposób, to czasami nie widzimy tych nauczycieli, którzy są wokół nas. Trochę jak w tym bardzo długim dowcipie z brodą, przynajmniej w kręgach chrześcijańskich, ale wartym do powtórzenia, ponieważ on naprawdę zawiera sedno. Idzie sobie turysta w góry, idzie sam i w pewnym momencie poślizgnął się i spadł. W ostatnim momencie chwycił się wystającej gałęzi. No ale wisi, nie wie jak sobie pomóc, nie ma, nogi nie mają oparcia. No i myśli, trzeba by poprosić o kogoś o pomoc, więc zaczyna wołać: ej, jest tam ktoś, jest tam ktoś, jest tam ktoś. Nagle słyszy: to ja, Bóg. Mój Boże, pomożesz mi? Oczywiście. Co mam zrobić? A Bóg mówi: puść się gałęzi i pozwól, że ja się zatroszczę o resztę. Człowiek przemyślał to przez chwilę, chrząknął i mówi: <clears throat> przepraszam, jest tam ktoś jeszcze? Widzisz, czasami pomoc nie wygląda na pomoc. Ale jeżeli nie umiesz sobie poradzić samemu, pomyśl, może jest ktoś, kto może ci pomóc.
Dwie rzeczy, które są ważne: zarządzanie swoimi finansami i zarządzanie swoim stresem, tak, bo nim też można zarządzać, to są umiejętności, których będę uczył w Zielonej Górze. Tam kończymy taki cykl spotkań, który zaczęliśmy parę miesięcy temu i czternastego czerwca w piątek i piętnastego czerwca w sobotę będę na te dwa tematy tam nauczał. Więcej informacji albo będzie na mojej stronie, albo napisz do mnie maila na andrzej małpa koach kropka p l. Mój brat wydał książkę Jasna strona mocy, tam jest kilka wywiadów ze zdjęciami z ludźmi, którzy byli w audycji. Więcej informacji, jeżeli Cię to interesuje, napisz do mojego brata. A jak nie masz kontaktu do mojego brata, tam powinien być chyba na jego stronie, to napisz do mnie. I też, ponieważ doczekałeś końca, więc tam na dole powinny być coś, co było inspiracją dla mojej audycji. Otóż Monar nagrał reklamę narkotyków. Bardzo ciekawa rzecz. Dzięki, pozdrawiam.
Wysłuchałeś opowieści pastora przedsiębiorcy.
Iha! Słuchacie kontestacji.